Kochani, mam konferencję, słyszycie?
Konferencja dopiero za 2 godziny, ale trzeba się przygotować. Ja zaraz pana przygotuję na wszystko.
Idioci. Znów wojna?
Nie, panie dyrektorze, to księżna Monako pobiła ośmioraczki. W związku z tym w całej ojczyźnie urządza się żakinady, dziecinady i tak dalej. Od szczytów Tatr do sinego Bałtyku.
Ale dlaczego u nas księżna w Monako żyje?
To jest bez znaczenia. 100 naszych młodych działaczy dla uczczenia wybiera się na hulajnogach do Konga. Inni składają ślubowanie czystości przedmałżeńskiej.
Matołki. Idioci. Kretyni. Pawiany. Gnojki, złodzieje, oszuści, pederaści, astronauci, onaniści, moraliści, krytycy, binariści. Leżę. Leżę. Szefowie rządów i sztabów pozwolili mi leżeć i patrzeć w sufit. Sufit. Piękny, czysty, biały sufit. Kochani są ci szefowie. Można spędzić spokojnie niedzielę.
Przechodziłam i usłyszałam, że mnie wołasz.
Ja? Ciebie?
15 lat minęło, odkąd wyszedłeś z domu. Nie dałeś znaku życia.
Tak.
Nie zostawiłeś adresu.
Nie miałem.
Mówiłeś, że idziesz po papierosy.
Papierosy kupiłem.
15 lat cię nie było. Co u ciebie? Co z tobą? Wytłumacz się, powiedz coś.
Opowiem ci dowcip.
Dowcip. On mi powie dowcip. Po 15